Witam wszystkich w Bydgoszczy. Witam dzieci, witam rodziców, kibiców, trenerów. Cieszę się, że mamy dosyć dużo dzieci dzisiaj na kampie. Postaram wam pokazać parę podstawowych ćwiczeń, które miejmy nadzieję pomogą wam w tym, żeby grać na wysokim poziomie, a wielu z was przekonać do tego, żeby grać w kosza. Odrywamy nogi od ziemi, rękoma i nogami na przemian robimy nasze cele. Starajcie się mocno. Bardzo ładnie Wiktoria robi. Bardzo ładnie Wiktoria robi. Super. Chłopaki tutaj bardzo dobrze. Pomagajcie, starsi niech pomagają. Tyle razy, ile ja robię, ok? Teraz trzy razy. Dobra. Dalej skaczemy. Gry. Okej, truchcik. Znowu biegniemy truchcik.
A pamiętacie, jak było?
Dobre.
Następna piątka z Marcinem. Dziewczyny pamiętają.
Chłopaki, to nie zapasy. dziesięć sekund. Jeden. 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 Brawo.
Przede wszystkim gratuluję i zazdroszczę uczestnictwa w streetballu. Miałem szansę grać tylko raz i, i było to siedem lat temu, jeszcze w Łodzi na ulicy Piotrkowskiej. Wtedy pozwolono mi jeszcze skakać na betonie, żebym kostki pokręcił. Ale gratuluję również wszystkim, którzy uczestniczyli. Wiem, że to jest fajne przeżycie. Gra, na, gra w streetballu, a gra w prawdziwej koszykówce jest całkowicie inna. Przede wszystkim gra na powietrzu, dlatego a, cieszę się, że będę mógł wręczyć nagrodę dla zwycięzców. A,
Pierwsze miejsce!
gratulacje, wielkie brawa. Kto jest kapitanem zespołu? Kto kapitanem zespołu?
Nagrody od Wydziału Sportu Urzędu Miasta Bydgoszczy.
Gratuluję. I nagrodę dla was.
Oczywiście impreza Street ball z Marcinem Gortatem pod honorowym patronatem prezydenta miasta Konstantego Gombrowicza. Także wspomaga Radio Gra, które codziennie na sto sześć i jeden F M.
Gratulacje. Przede wszystkim również podziękowania dla Urzędu Miasta tutaj Bydgoszczy, dla, dla władz Bydgoszczy za to, że udostępniły nam teren i oczywiście szansę na to, żeby współpracować z dziećmi i pokazać kawałek koszykówki a, tej zagranicznej, a koszykówki za, za wielką wodą. A mam nadzieję, że rodzice dzieci bawili się dobrze i jeżeli by chociaż parę, parę dzieci, chłopców czy dziewczynek z, tej, z tego grona znalazło jakiś zapał do treningu, to naprawdę czułbym się a, dumny, byłby to naprawdę byłby wielki sukces. A oczywiście popieram również tutaj wszystko, co, co było powiedziane, a, jeżeli chodzi o, o promocję koszykówki i, i jest to bardzo ważne, żeby tak duże imprezy były w każdym mieście, ponieważ a, jest to przekonywanie, wielka reklama i namawianie dzieci do tego, żeby grały a, czy uprawiały sport i uważam, że na pewno tutaj a, Urząd Miasta idzie w dobrym kierunku.